Jak się pani żyło, jak pani miała 20 lat?
Mając 20 lat, to człowiek jest wiekowo szczęśliwy, no, pełny życia, ma inne zainteresowania, no zabawa czy coś.
Jakie na... Tańce były? Potańcówki jakieś były?
Oczywiście,
Do jakiej muzyki pani tańczyła najbardziej, najczęściej?
no taka do tańca jak była. <laughs> Słucham?
Czy jest pani szczęśliwa?
Ale nie wiem, jak to określić.
Dlaczego?
No w miarę. <laughs>
Czym jest dla pani szczęście? Co musiałoby się stać, żeby pani była już na 100% szczęśliwa?
No, po prostu jak człowiek się dobrze czuje, to jest wtedy szczęśliwy. A jak coś mu dolega, no to wiadomo.
Czy pani teraz coś dolega? Zdrówko by się przydało lepiej, większe?
No trochę tak.
Co oprócz zdrowia ważne jeszcze?
Dziękuję bardzo.
Co oprócz zdrowia jeszcze ważne?
A no, oprócz zdrowia.
No nie wiem, rodzina, pieniądze, no nie wiem.
Chyba wszystko. Rodzina najważniejsza.
Dlaczego?
No, rodzina, no to jest rodzina, prawda? To już jest więzi rodzinnej i taka serdeczność.
Czy cieszą panią małe rzeczy, jak pani wstaje rano? Jakie to są?
Słucham?
Czy cieszą panią małe rzeczy?
Bardzo.
Jakie?
A drobiazgi, kupię coś fajnego, czy coś, czy zrobi mi się coś fajne.
Na przykład jakie? Czyli zakupy na humor dobre są, polepszają humor.
Tak, wyjdzie mi spacer, że wszystko jest w porządku.
Czyli spacer ważny, ruch jakiś. Jak dbać o zdrowie w pani wieku?
No, taki umiarkowany. <laughs> Słucham?
Spacery ważne są? Spacery czy są ważne? Spacery czy są ważne? Spacery, no nie wiem, jak dbać o zdrowie? Dieta?
No najważniejsze to zdrowie, nie ma co tego ukrywać, ale to na pierwszym miejscu. No pieniądze też są potrzebne, bo...
Ale najważniejsze czy nie?
A, no nie, no, na pewno nie najważniejsze.
Jak się pani żyło, jak pani miała 20 lat? Tak, jak pani wspomina tamte czasy? Była bieda, ciężko było, czy...
No czy ja wiem, czy było ciężko.
No jak było?
Mając 20 lat, to człowiek jest wiekowo szczęśliwy. No, pełny życia, ma inne zainteresowania.
Jakie na przykład wtedy pani miała?
No zabawa czy coś.
Tańce były? Potańcówki jakieś były?
Oczywiście na Rejowie były często.
Ale na powietrzu, czy bardziej w jakimś lokalu? Jak to wyglądało?
Raczej na powietrzu.
I do jakiej muzyki pani tańczyła najbardziej, najczęściej?
No taka do tańca jak była. <laughs>
To oprócz tańca jeszcze można było robić w latach młodzieńczych.
No czy ja wiem, na pewno spacery, wycieczki jakieś były, tak gdzieś się tam pojechało.
Czy pani dobrze wspomina pani tamte czasy ogólnie?
Właściwie tak.
Czy żałuje pani czegoś w swoim życiu?
Słucham.
Czy żałuje pani czegoś w swoim życiu?
W swoim życiu. Oj, dużo rzeczy, dużo się błędów w życiu zrobiło.
Jak może jakiś pani jeden powiedzieć?
No, dużo się błędów zrobiło, no ale
Nie chce pani mówić. Jakimi zasadami kierować się w życiu?
jakimiś zasadami.
Oj, jak trudno mi to określić
No tak z charakteru.
z charakteru. No na pewno ja to była praca, rodzina, dom, to było najważniejsze.
Jak żyć? Młodym. To podstawa.
Tak, oczywiście.
Czego pani mogę życzyć?
No, czego zdrowia.
Zdrówka pani życzę. Lecę dalej. Miłego dnia.
Bardzo.